Kłamstwa, zbrodnie, ludzie uwikłani w makabryczne okoliczności, czyli Polska kryminałem stoi i nic pod tym względem się nie zmieniło. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny sierpniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Jeśli jeszcze jakiś miłośnik lub miłośniczka polskiego kryminału nie słyszeli o nazwisku Joanny Dulewicz, trzeba już czas nadrobić zaległości. W moich rękach Zakłamani i kontynuujący tę historię Zastraszeni właśnie pióra Joanny Dulewicz od wydawnictwa Czwarta Strona, czyli mroczne, niepokojące opowieści o zbrodniach w naszych polskich zakamarkach. Ta opowieść zaczyna się od zaginięcia niejakiego Marcina Olbrachta, szefa prywatnej kliniki, który od lat prowadził, jak się okazuje, podwójne życie. Jego miejsce w zarządzie przejmuje jego żona Eryka, która długo nie zdaje sobie sprawy z makabrycznego dziedzictwa, jakie za sobą zostawił jej mąż. Pojawiają się pierwsze zwłoki, jedynie czubek góry lodowej działalności Olbrachta. A to jedynie początek, dlatego że pewne sprawy sięgają daleko wstecz, sięgają do przeszłości, łączą pokolenia i nie pozwalają o sobie zapomnieć. Na ich trop jednak wpadają początkujący śledczy Patryk Wroński pod czujnym okiem swojej przełożonej Leny Chmiel. Razem uchylą wrota do prawdziwego ludzkiego piekła. I od razu, kochani, tutaj zaznaczę, że przed Wami seria kryminalna. Co to znaczy? A tyle, że nie sposób mówić chociażby o Zastraszonych, nie znając tutaj kontekstu Zakłamanych. Joanna Dulewicz stworzyła tutaj taką serię, która podobna jest w odbiorze do Boskiej Proporcji Piotra Borlika, czy do serii o 4X Maxa Czornieja. To znaczy, kto nie zna, słuchajcie, początku tej historii, ten może pogubić się w zależnościach między bohaterami. Dlatego, że tutaj historia kontynuuje się, ukazując wynaturzoną, perwersyjną stronę ludzkiej natury, tę stronę, której nikt nie chciałby poznać na swojej własnej skórze. Autorka porusza tutaj trudne i ciężkie tematy, jak chociażby temat handlu ludźmi, pracy przymusowej, korupcji czy układów, które pozwalają ten patologiczny system utrzymywać nawet całymi latami. Wszyscy w tych historiach kłamią i każdy próbuje coś ugrać, nawet wtedy, kiedy jego pieczołowicie zbudowany świat wali się w posadach, nawet w aktach największej desperacji. Trudno w ogóle w powieściach Dulewicz o tego uczciwego glinę, o taką szlachetną duszę, o tego, który faktycznie pragnie walczyć ze złem i to zło zwalczać. Dlatego, że podczas lektury wydaje się, że tutaj każdy jest w jakiś sposób uwikłany, każdy ma tutaj coś za uszami i żadne aresztowanie niczego nie zmieni. Powiem Wam, że Zakłamanych i Zastraszonych czyta się trochę tak jak powieści ze Skandynawii. Czuć tutaj ten podskórny chłód, Ten podskórny mrok. Ta atmosfera jest niesamowicie przenikliwa, jest taka chłodna, przejmująca i sączy się tutaj niepokój ze strony na stronę. A zło? No cóż, zło u Dulewicz triumfuje nieco częściej, niż byśmy chcieli. I powiem Wam tak, kto ma ochotę na lodowaty podmuch zbrodni, ten powieści Joanny Dulewicz nie może ominąć. A ja razem z wydawnictwem Czwarta Strona zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden pakiet zakłamanych i zastraszonych do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: Wasz ulubiony duet śledczych? Może być filmowy, serialowy, może być książkowy. Wpisujcie swoje odpowiedzi w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca sierpnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Nic się, kochani, nie zmienia. Jak widzicie, Polska kryminałem stoi. Kolejna wyjątkowa autorka, którą warto poznać, jeżeli takie kryminały właśnie lubicie, jeśli cenicie sobie polskich, naszych rodzimych autorów i nasze rodzime zbrodnie właśnie. Tutaj ten klimat jest ciężki, jest mroczny, jest niesamowicie chłodny. Jeżeli chcielibyście sobie poczytać również o tej serii, to zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście i ominęły Was premiery książkowe sierpnia, to czas, kochani, nadrabiać zaległości, dlatego że latem wydawnictwa nie dają nam odsapnąć wcale. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tu spodoba. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!